Cześć, to tak jak obiecywałem, to może dzisiaj, dzisiaj parę słów wytłumaczenia, co tam i gdzie, i dlaczego, i dlaczego ta osnowa. No to tak w skrócie, miałem sprzedać dom, o którym wiecie, że tam remont i tak dalej, i tak dalej. No i ten drugi był klient, który we wtorek mieliśmy podpisywać, w któryś tam wtorek, października, powinniśmy podpisywać umowę. No i klient w czwartek, kilka dni wcześniej... Po prostu zrezygnował. Po pół roku załatwiania dokumentów, i tak dalej. Bank poprosił go o jeszcze jakby większy wkład niż, niż tyle. Gość się wystraszył, że mu pieniędzy potem na nic tam nie starczy. No i zrezygnował. I po prostu zostałem w dupie z dwoma z dwoma domami, który jest jeden remontowany, którym akurat mam tu swoje studio już zrobione. Więc, więc sobie siedzę w piwnicy i mam cicho i w ogóle i jest fantastycznie, mam zrobione. No a w drugim mieszkam, w którym po prostu powoli się wyprowadzamy z tamtego domu. E, na, szczęście, na szczęście dałem ogłoszenie i znowu się jakiś klient trafił. E, po prostu mam nadzieję, że do końca, do końca listopada mam nadzieję, że Zamkniemy temat, to się wszystko ciągnie, to są wszystko po prostu koszty. No, w tej chwili, jak już wiecie, trzeba już powoli gdzieś tam grzać. Kto ma dom, ten wie. Więc no niestety muszę grzać na dwa domy, w jednym chociaż tutaj w piwnicy, żebym nie siedział i nie marzł, a drugi no tam gdzie mieszkam, no bo pff, wiadomo, też w zimnie się nie będzie siedziało. To tyle jeśli chodzi o wytłumaczenie, co to. I to wszystko oczywiście wiąże się z tym, bo to wszystko są koszty, wszystko to są pieniądze, a wiadomo, że żeby zarobić, no to trzeba coś porobić, więc, więc siedzę i po prostu robię na potęgę. Żeby, żeby utrzymać, że tak powiem, jakby, jakby te dwa domy. Wiadomo, raty kredytu wcale nie spadły, tylko oczywiście wzrosły. Kto ma kredyt, ten również wie, o co chodzi. No, więc, więc dlatego, dlatego ciągle, ciągle jestem w jakby dupie. Znaczy, daję sobie radę. Nie o to chodzi, tylko że nie mam czasu już na nic. I zostaje jeszcze imperator, który, którego też trzeba którym też trzeba się zajmować, i, i, i też jakoś musimy jakoś dzielić obowiązki. Trochę tutaj ze zdrowiem, znaczy nie z małym, tylko też, tak powiem, w rodzinie mamy, mamy taki kłopot, no, który też trzeba ogarnąć. Oczywiście to wszystko jest czas, to wszystko są jakby mm, poświęcanie poświęcanie swojego czasu i chęci i sił na to, a nie na to, co się, to, co się chce. Eee, tak, więc, tak więc, wiecie, no. Prrr. Proza życia. Za dużo, za dużo rzeczy na głowie, żeby móc robić swoje, co by się chciało. Mam nadzieję do tego wrócić. Mam nadzieję, do grudnia żebyście dostawali, powiedzmy, codziennie, codziennie odcinek, albo co drugi dzień, żeby to było w miarę regularnie, ale nic na to niestety nie poradzę. Nie da się tutaj nic, nic wymyślić. A druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, o której wspomniałem w ostatnim odcinku kosmicznych Wilków, to jest taka, że uwaga, 26 listopada. 26 listopada, ale jeszcze zanim o 26 listopada, to jest sobota, godzina 17. Zaraz powiem o co chodzi do, do ludzi, którzy są w Warszawie albo gdzieś w okolicach, którzy chcą, chcieliby wpaść. E, no, też ostatnio trochę więcej obowiązków, mianowicie podpisałem umowę na oprawę dźwiękową w Radiu Opole, więc kto na przykład jest z Opola i słucha Radia Opole, ten gdzieś tam usłyszy moje wstawki, że na przykład Dzień dobry rano, radio Opole, albo kawa, kupa z rana jak śmietana w Radiu Opole. Eee, nie, nie, takich wstawek nie będzie, oczywiście, śmieję się tylko, taki mój żarcik, ale, ale tak jeżdżę, nie, po prostu ustaliliśmy z realizatorami, że najlepiej będzie najszybciej i że tak powiem, łatwo, łatwo, że tak powiem, wszystko wszystko nagramy i dojdziemy do porozumienia, kiedy raz w miesiącu będę tu wpadał, czy raz na dwa miesiące, nagrywał te wszystkie wstawki, które są potrzebne, które będą puszczane w radiu. I one po prostu przyjeżdżam, nagrywam. Kto ostatnio na Facebooku gdzieś tam do mnie zaglądał, ten widział, że byłem w Radio Opole, i, i właśnie wtedy, wtedy nagrywałem te wstawki wiadomo, ramówka się zmienia, kolejne, kolejne nagrania też są potrzebne, więc również się tam będę pojawiał, na przykład 7 listopada jadę właśnie również do Opola, rano przyjeżdżam robię nagrywki, jem jakiś obiad i wracam z powrotem, cały dzień niby stracony, nie stracony wiadomo, że za to są pieniądze, ale, ale no, to jest kolejny jakby obowiązek, kolejnym jest tam nagrywanie w radiu, w radiu Pogoda, nie tam już nie muszę jeździć na szczęście wysyłam, wysyłam raz w tygodniu powieść Radia Pogoda Podzielone na odcinki codziennie. O, o po 20 w ramach, w ramach ramówki mm, po 20. powieść Radia Pogoda, czytam, czytam książki. E, i, I to też jest kolejny obowiązek. E, a propos jeszcze Radia, jeśli ktoś słucha Zetki, to po północy codziennie, ostatnio e, jest coś tam książka na dobranoc czy na noc radia, Radio Z. I tam również czytam. Co prawda, to, to już nie jest moja inicjatywa, tylko wydawcy, który, dla którego nagrywałem książkę. E, to jest książka Znachor. E, to nie jest o tamtym Znachorze Wilku, e, profesorze wil, Wilczu, nie Wilku, profesor Wilczu, nie, to nie jest ta książka. E, tylko o gościu, e, o mordercy, który zabija tych wszystkich kuglarzy i parających się alternatywną medycyną, robiących, robiących ludziom wodę z mózgu typu Jerzy Zięba. Również jest o panu Ziębie, co prawda w innym nazywa się inaczej. Już nie pamiętam jak, ale, ale jest też również o nim. W każdym bądź razie gość, gość po prostu zabija takich, takich, takich szarlatanów. No i cała, cała policja i cała... Mm, Wszyscy zaangażowani i po prostu próbują go złapać. Tak więc również tam są, są. Jest ta książka puszczana codziennie w radiu Z po północy przez 4 godziny. Po kilka minut w ciągu godziny jest więc fragmentami to puszczane, więc trochę długo to potrwa. Jak ktoś chce, to na pewno na Storytelu znajdzie, znajdzie to nagranie. A wracając teraz już do 26 listopada, uwaga, uwaga. 26 listopada, godzina 17, to jest mm, biblioteka. Biblioteka, już ja szybko sobie znajdę, e, Biblioteka Publiczna na Woli, e, Biblioteka Publiczna na Woli, e, ulica Młynarska 35, czy jakoś tak. Jest coś takiego jak Biblioteka Publiczna, Fantasmagoria się nazywa, i tam e, biblioteka e, rozpoczyna cykl. Tak zwanych fantastycznych głosów, czyli nie fantastycznych, że są cudowne, tylko fantastycznych, które czytają fantastykę. I ja tam będę jako pierwszy, pierwszy lektor, który został zaproszony oficjalnie przez panią kierownik. E, inicjatywa wyszła od osób niewidomych, które słuchają i którym podoba się też fantastyka głównie, chociaż jak wiecie, ja nie tylko fantastykę czytam. E, więc tam, mm, tam będę. 26, no, no, tak wszystko na to wskazuję, mam nadzieję, że będę 26 listopada o godzinie 17.00 będzie, będzie taki jakiś wieczorek z lektorem. Mm, nie wiem, nie wiem, na jakiej zasadzie tam będzie, ale oczywiście pewnie będą jakieś pytania, cuda, wianki, jakieś może atrakcje. Atrakcje na pewno będą, bo mam całą, cały karton płytek CD z książkami, m.in. Między innymi, między innymi Roberta Schmidta. A co ja tam jeszcze mam? No, mam, mam, mam trochę tych, tych, tej fantastyki. Dużo jest płytek do rozdania. Jeśli ktoś by pref, preferował, reflektował, to zapraszam za darmoszkę. Za darmoszkę. Jak, oczywiście, kto pierwszy, ten lepszy. Mam nadzieję jeszcze wydębić trochę coś od, od, od storytela, jakieś kody też na darmowe słuchanie w aplikacji. Więc, więc mam nadzieję, że to również się uda. E, o 17.00 e, ja mam nadzieję, że nie będę sam, tylko tylko będzie mi towarzyszyła moja, moja pani więc ale to już, że tak powiem, dobra, dobra, ci nie napalajcie. To to was nie dotyczy. Żebym po prostu sam nie przyjeżdżał, to przyjeżdżam, przyjeżdżam po prostu ze swoją e, panią. E, I mam nadzieję, że, że również jeśli będziecie chcieli, nie macie co robić e, po 17:00, o 17:00 w sobotę 26 listopada, to zapraszam tam was. E, oczywiście, jeśli będziecie chcieli, może być jakaś pogadanka o Możemy, oczywiście, tam pogadać. Nie ma żadnego problemu. E, no i co? I chyba tyle. Dużo rzeczy, dużo rzeczy, jak wiecie, widzicie, słyszycie, jest tutaj dzieje się. A, więc, więc trochę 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 mam na głowie już całkiem łysej, już mi nic tam nie rośnie. Ale no jeszcze, jeszcze ogarniam, jeszcze daję radę, oczywiście kosztem kosztem Warhammera. Ktoś tam napisał, no ja potem doczytałem, już potem trochę się że tak powiem zrozumiałem, że że kasa, kasa Przestaje spływać z YouTube'a, no to trzeba coś nagrać. Nie, to jest totalna bzdura. Jak wiecie, kasę przeznaczam na tłumaczenia eee, i, i tam jeszcze już, już napisałem, że w ciągu jednego dnia zarobię więcej na czytaniu niż, niż na nagrywaniu przez cały miesiąc odcinków na, na, na YouTube'a. Tak więc e, to tam, to tak to tak to wygląda. Jeszcze szybko e, szybko zajrzę jeszcze na YouTube, a szybko wam tam jeszcze parę rzeczy odpowiem, jeśli, jeśli, y, jeśli tam y, ten y, parę osób coś tam chciało wiedzieć, warto było czekać. De, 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 przyjazd do Polski, był będę mi że nie, że to le, jedna z lepszych decyzji. Ja wiem, że kasa jest trochę inna, znaczy inna, nie inna. Mm, mm, pracując za granicą człowiek haruje. Znaczy nie tyle haruję, no, co, co są to zupełnie inne warunki. Jedni harują, inni pracują normalnie. No ale jeśli miałbym pracować fizycznie plus jeszcze nagrywać, to już nie chciałbym. Staram się nagrywać, ty... aż tyle i aż tyle, żeby, żeby z tego spokojnie żyć. I na razie mi się to udaje. Wszyscy dużo osób pisze, że wróciłem. Zobaczymy, na, jak, na kiedy, na ile wróciłem i jak tak dalej. Więc, więc Wojtek wrócił z wysp. Nie wiem o jakie wyspy chodzi, chyba że chodzi o Malediwy, te wyspy, bo to, bo to, bo to, o to bo to chyba o to, o to może tam chodzić. A wróciłeś? Tak, ktoś tam poświęcał stupcjaników dziennie, żebym, żeby, żeby wrócić, no właśnie, nie? No więc tam wyskoczyłem z zamrażarki jak Maryla na Sylwestra i zaraz z powrotem się tam schowam. A. Warto było czekać. No, jeden odcinek, mam nadzieję, że kiedyś tam powstanie kolejny, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc słuchajcie, e, tyle, tyle, tyle ode mnie. E, mam nadzieję, że, że dalej jeszcze trochę poczekacie. Wiem, że trochę patronów ubyło. Zdaję sobie z tego sprawę. Nie ma nowego kontentu, nie, nie ma po co wspierać, jak się pojawi, będzie pojawiał nowy content. Mam nadzieję, że. Ta część osób, która odeszła, że powróci, i, i że będzie dalej chciała, chciała wspierać. Słuchajcie, tam jeszcze tak, jeśli chodzi o, o wsparcie, tam u Magdaleny na kanale, na Etsy są fajne promocje, są takie, pojawiły się duże, duże takie właśnie te ramki z kwiatami, coraz większe, jeśli ktoś by chciał ten, to niech napisze, bo z tą ceną można jeszcze coś tam zrobić dla polskich, dla polskich odbiorców, więc spokojnie, spokojnie, jeśli będzie ktoś reflektował, bo, bo, bo ceny, ceny, nie są, tych dużych, tych dużych ramek nie są małe, więc, więc tutaj, tutaj na pewno jeszcze dla polskich klientów, że tak powiem, od, ode mnie przychodzących, na pewno da się coś, da się coś zrobić. Więc, więc jeśli byście reflektowali na coś takiego, święta się powoli zbliżają, jakieś ładne, ładne rzeczy, to dajcie znać napiszcie tam w wiadomościach nie do mnie, tylko tam do Magdaleny na pewno da się coś z tym zrobić, zakombinować, żebyście również wy byli, wy byli zadowoleni ja, oczywiście część kasy po tym idzie też na kanał więc tutaj nie ma nie ma tutaj, wiecie, nie ma lipy dzięki wam za wysłuchanie za obejrzenie i mam nadzieję, że słyszymy się jakoś, jakoś całkiem niedługo. Trzymajcie się, trzymajcie się tam, ciepło, cześć.